Elo, elo, jak się macie widzowie? Widzowie, z tej strony wasz ulubiony pan K J siedemnaście. Witam was w pierwszym odcinku z An Archero, czy jakoś tak. Żeby nie było, to zacząłem grać chwilkę przed nagraniem. Jestem dopiero przy pierwszym bossie. Gra polega na tym, że gra się łucznikiem i trzeba przechodzić tak jakby dalsze piętra. I, za, i po chyba dziesięciu jest boss i trzeba go zabić, żeby przejść dalej. Od razu mówię, że nie będę nagrywał już tego. Mówiłem, że koniec już. Nie, nie nagram yy, tego. Jak to się nazywało? A, no tak. Już zapomniałem prawie nazwę. A dokładniej? Hmm. Kurde, zapomniałem nazwy, to jest problem. E, Swordigo. Pan Ninja, z którym się dzisiaj widziałem, powiedział, że e, postara się to nagrać, więc nie jest źle. Będziecie, jak chcecie Swordigo, to, to musicie prosić jego, żeby jak najprędzej nagrał ten odcinek w końcu. I może nagra go w końcu właśnie. No i z grubsza na tym ta gra właśnie polega. W najbliższym czasie myślę, że będę nagrywać tylko, moi drodzy widzowie, Shadow of Death. I nagram też wczesną wersję Shadow of Death dwa.
I w najbliższym tygodniu też spodziewajcie się, jakby to najlepiej powiedzieć, niespodzianki, bo będzie nowa gra, nagra, nowy, nowy, będą dwa odcinki pod rząd. Ten odcinek jest nagrany wtedy, kiedy dzień przed, um, przed w, pi- w piątek. Um, ten odcinek będzie wstawiony w sobotę, moi drodzy widzowie, jeżeli was to będzie teraz interesowało. I następny odcinek od razu wyjdzie w niedzielę. Więc nie martwcie się, będą dwa odcinki pod rząd, ale to nie będzie oznaczało tego, że za tydzień ma nie być odcinka. Albo konkretniej za dwa tygodnie. Nie, za, za tydzień, przepraszam, ba, ba, bardzo się mylę teraz trochę, bo jestem skupiony na grze. No. Zobaczmy. Spróbuję zajść jak najdalej. Level up. Rażące strzały. No. Ten odcinek jest taki bardziej relaksacyjny, nagranie czegoś, żeby było. I dopiero w niedzielę będziecie mieli um, bardzo fajną rzecz. Bardzo konkretnie fajny odcinek. Mm. trzydziesty drugi. Ciekawe.
Odcinek ogólnie ten będzie trwał do momentu, dopóki nie zginę. Więc spokojnie, nie martwcie się. Odcinek może trwać albo piętnaście minut, albo pół godziny. Przynajmniej będziecie mieli co oglądać. Nie wiem, czy wam ta gra się spodoba, ale nie jest zła. Kolejny boss. O kurczę, mam mało zdrowia, to robi się niebezpiecznie. No. Wybaczcie, że ten odcinek będzie bez intra, ale... Chociaż w sumie nie wstawię w tym odcinku intro. Znaczy pytanie, czy podobają, podobają, podobają wam się moje intra, które robię na odcinek, czy też nie. Bo to jest ważne, bo jak wam się nie podobają, to nie muszę ich robić, jeśli... Ale jeśli chcecie, to napiszcie w komentarzach pod tym odcinkiem.
Teraz zbieranie pieniędzy. Hmm. Wezmę tego bohatera. Nie mam pojęcia, po co to jest, ale dobra. No. Hmm. Następna runda. Zobaczmy, jak daleko zajdę. Nowy ekwipunek. Znowu z tym ekwipunkiem będzie raczej łatwiej. Ale...
No. Ja muszę zrobić na chwilę przerwę, za chwilę wracam. No, wróciłem. Zrobię tutaj, zrobię ten level, albo raczej te poziomy do końca i kończę ten odcinek, moi widzowie. Nie zapomnijcie zostawić suba i kliknąć dzwoneczek, żeby poprawić ten, bo wiadomo, że żeby poprawić ten, nie pamiętam jak to się nazywa, wiem to, że YouTube blokuje teraz trochę ten kontakty, albo raczej wyświetlenia i lajki, utrudnia kontakt i tak dalej, odsubskrybowuje tego kanały, tego, wyłącza funkcję um, płacenia i tak dalej. No. Ale nie jest źle. Nie martwcie się, widzowie. Zrobię. Hmm. Myślę, że dojdę, moi widzowie, do dwudziestego piątego i kończę ten odcinek. Ciekawe, co by było, gdybym nałożył każdy efekt na ten strzał. Na strzałę. Byłoby ciekawiej.
No to tyle na ten odcinek. Widzimy się w następnych. Cześć. A nie. Przepraszam, pomyliło mi się. Po tym bossie dopiero skończymy ten odcinek. Wybaczcie, ja nagrywam to tak na sucho i na pierwsze podejście praktycznie. No. Widzimy się w następnych odcinkach. Napiszcie, czy chcecie kontynuację tej gry, czy też nie. I co? Czy chcecie, żebym nagrał kolejny już drugi odcinek z T F T, czy nie? O, napiszcie w komentarzach. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć. Nie zapomnijcie wpaść do pana ninja kropka p l i pana donitto podłoga. Na razie.